Wyborcze perspektywy numer szósty. Witam Państwa. Hm. dziewiętnastego marca. No, cóż możemy powiedzieć dzisiaj, szanowni Państwo? Trochę informacji, trochę dziwnych informacji. Pozwólcie, że zacznę żartobliwo. Jak wszyscy wiecie, takiego, takiego panu, pana z R M F-u i pewnego pana z pewnego kanału sportowego nie za bardzo trawię. Po ich wypowiedziach niektórych, no, nic dziwnego, że niektóry, jednego z tych panów nazwano tęczowym. Dzisiaj nazywa się go <laughs> seksistą. I ten pan dużo na wyborczą gazetę i Agorę w szczególności yy, mówiąc, psioczył, mówiąc tak bardzo, bardzo takim, no, językiem na poły obelżywym. I powiedział coś takiego, że niech mu pokaże wyborcza kandydata na, na specjalistę w dziedzinie armii, kandydatkę, to wtedy wymieni i odwoła generała Andrzejczaka. No, szanowni Państwo, jak się kogoś chce ośmieszyć, to niech pan uważa, panie Stanowski, Stanowski, na to, kto za tą stoi. A w zasadzie, w zasadzie to do wszystkich członków komisji pamiętajcie, że nad wami jest T V N, Gazeta Wyborcza, Agora, Onet i panie, panie Trzaskowski, to do pana też, też taka uwaga, żeby pan pamiętał, że ma, pan ma się płaszczyć przed dziennikarzami Onetu i wykonywać ich, y, wyko- czy innych redakcji proniemie- <laughs> polskojęzycznych, bo inaczej poniesie pan konsekwencje. Już panu grożą za to, że nie wziął pan, pan udziału w debacie. Oczywiście kto inny to organizował, ale też w tym stylu, o którym mówię. To tyle takich uwag organizacyjnych <laughs> dla państwa, żebyście wiedzieli, jak żyć w uśmiechniętej Polsce, ale rozprawmy się jeszcze z panem Stanowskim, żeby wejść, zejść do spraw poważnych. Oczywiście ktoś mi powie, no po co to, to poruszasz, yy, w jakim celu? No, szanowni państwo, cel jest prosty. Yy, okazuje się, że będziemy mieli generała Armii Polskiej transseksualistkę. No, teraz tutaj na pewno oburzone głosy O co chodzi? No powiedzmy, że cztery litery Agorze uratował pan Kosiniak-Kamysz. Ogłosił, że od września polskie siły zbrojne, na razie tylko dwa i pół tysiąca, będą współdziałać z siłami niemieckimi. Oczywiście pod komendą niemiecką. Czyli nasza armia będzie integrowała się z armią niemiecką. Po czterech latach rządów tego pana ma ona, jeżeli dobrze to zrozumiałem, a raczej dobrze zrozumiałem, bo oceniam już świat polityki od dłuższego czasu i mniej więcej zdaję sobie sprawę, co siedzi w głowach tych osób. Niestety, niestety, potem wielogodzinny, wielogodzinny prysznic, szanowni państwo, żeby zmyć z siebie to, mm, to co, szanowni państwo, jak było, byłem w dzieciństwie, wywoziłem, wywoziłem na pola z obory, żeby użyźniać glebę. Więc, szanowni państwo, nie będę tutaj mówił, ale to jest prawda. Generałem armii, armii jest osoba Ameryk- niemieckiej, jest osoba transseksualna i to są jej kompetencje. Szanowni państwo, mam wielu kolegów, znajomych i koleżanki wojskowe. I pierwsze pytanie, czy ciebie obchodzi, czy to ktoś jest homoseksualistą, lesbijką, transseksualistą, L G B T w ogóle w oddziale nie. Mnie interesuje, czy na polu bitwy dana osoba da ciała, czy będę mógł, będę mogła na nim polegać. To jest najważniejsze. I danie ciała to nie coś, co, co myślicie, yy, myślicie tutaj niektórzy osobniki z Agory, tylko to znaczy, że inaczej dawniej się mówiło, daje pola, czyli ucieka z pola walki. Niestety jeszcze do dzisiaj takie przypadki się zdarzają. Po ferworze walki może dojść do różnych sytuacji. Ale ja panu, panie Kosiniak-Kamysz, panie ministrze z P S L u, panie lekarzu, który za bardzo na armii się nie zna, ale zna się pan na rolnictwie, bo jest pan szefem P S L u też nie. Na zdrowiu, bo wykonywałby pan zawód, a nie brał się za politykę, jakby pan był w tym dobry. Hmm. W czym pan jest dobry, panie ministrze? No, ma pan gadane. Dużo mówi pan o podatkach. Zamiast ministra finansów. No to tak samo jak ta pani Szyszczyna, o której wspomnieliśmy. Ale Co pan reprezentuje? Ja naprawdę chciałbym wiedzieć, co pan reprezentuje. Jakie są pana kompetencje do sprawowania tej funkcji, którą pan sprawuje? Po, po pańskich wypowiedziach wydaje mi się, że nie za bardzo. Nie mówi pan o uzbrojeniu, dozbrajaniu, tylko o tym, jaką siłą militarną będą Polska i Niemcy razem połączeni. Nie będziemy siłą żadną militarną, bo sto osiemdziesięcioosobowa na papierze armia nie jest, nie wiem czy niemiecka, nie wiem czy jest w stanie wystawić trzydzieści tysięcy, a w grę sto, no chyba nawet poniżej dywizji, skoro mm, Francuzi twierdzą, że ich dwie dywizje wystarczą za całą siłę NATO w Europie. To też trochę dziwne. Szanowni Państwo, w ogóle jesteśmy otoczeni jakimiś dziwakami. Dziwakami, prostakami. To odgrażanie się, to już <laughs> mówiłem po tych komisjach, ale ci ludzie, jak się dowiedziałem, tej, do podsłuchów Pegasusa, komisji, tylko jeden, jeden poseł Ozdoba, z tego co, co rozumiem, ma uprawnienia do przeglądania tajnych dokumentów, w ogóle do zasiadania w tej komisji, ma kompetencje, a nawet ta przewodnicząca nie ma. No, pamiętacie to słynne, słynne pani Sroki powiedzenie. Jak panu się nie podoba, że ja nie znam prawa, chociaż byłam policjantką, negocjatorką, zajmowałam stanowisko, nie byłam szeregową policjantką, ale i tak na prawie się nie znam, nie rozumiem, to pana jest problem. Pana jest problem, że moja edukacja nie jest na takim poziomie, na jakim powinna być. Szanowni Państwo, rozmawiam z różnymi ludźmi i naprawdę kończą różne szkoły lub nie kończą. I to naprawdę nie jest mój problem, że ta osoba skończyła to, ta, to, bo ja pilnuję tego, co mam w garści, kim ja jestem, co skończyłem, co chciałbym jeszcze osiągnąć, w czym chciałbym zadziałać i jak to osiągnąć, jak zadziałać. Ale mnie naprawdę, szanowni Państwo, nie rzucam moich problemów, no, mówi wy, wyemancypowana, wyedukowana pani, która zachowuje się jak taka szara kura domowa, taka. No to twój problem jest, że mnie nie lubisz. Twój problem, że mnie nie kochasz. No cóż, że ja z, two- z twoimi kolegami sobie orgietkę urządziłam, ale to ty jesteś zły mąż.
Podajesz mi za mało, za mało pieniędzy. Ten Mercedes na, Mercedes na urodziny już się zepsuł. Zepsuł i chciałabym śmigłowiec. Nie dostałam, nie dostałam, no to cię zdradzałam. No mniej więcej, szanowni państwo, taka gadka, szmatka, e, szmatka wynika z tych, z tych stwierdzeń. Wiem, że to jest trochę obraźliwe, ale w ten sposób y, to odebrałem, szanowni państwo, takie porównanie. Oczywiście mój przykład jest przykładem ogólnym, satyrycznym bardziej, ale powiedzmy sobie szczerze, tak jak, jak stwierdziłem poprzednio, będę poważną polityką, poważnymi sprawami międzynarodowymi, omówieniami, czyli tą ogólną teorią, zajmował się po tych wyborach. Na razie mamy ocenić poziom intelektualny danych osób. Naprawdę brak wiedzy. Są ludzie, którzy chociaż podpatrują, ukrywają brak wiedzy, podpatrując innych, jakoś naśladują i jakoś działają. Ale jak można kogo podpatrywać? Pana osiem gwiazdek? Który powiedział, że jego życiowym mottem jest właśnie te osiem gwiazdek? Że to jest jego styl uprawiania polityki? To może pan wystąpi w tym, w tej sztuce pani Jandy, tej aktorki, bo ona właśnie chciała, tam będzie du- dużo tego, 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 tych osiem gwiazdek, może bez, może raczej pięć, ten, ten pierwszy, ale dostanie pan taką fajną, ładną kuskę. Mm, tak. To pozdrawiam. I do dzieła, no może aktorem będzie pan lepszym, chociaż aktorsko też pan wypadł kiepsko. Panie osiem gwiazdek. Szanowni Państwo, no próbuję to rozłożyć żartobliwie. Próbuję to rozłożyć satyrycznie, ale nie jestem ani żartownisiem, ani satyrykiem. Jestem analitykiem. I powinienem poważnie podejść do wszelkich absurdów, które nas dotyczą. Wszystkie, które dotykają tak delikatnej materii jak bezpieczeństwo państwa. Szanowni Państwo, wybraliśmy, bo wszyscy <laughs> braliśmy udział w głosowaniu, prawda? To razem wybraliśmy tych, tych posłów, których wybraliśmy. Z punktu widzenia właśnie tych Niemców, którzy tak bardzo pan Kosiniak, pan premier Tusk, inni cenią, to z punktu widzenia Niemców skład tego parlamentu, a zwłaszcza politycy tak zwanej koalicji trzynastego grudnia, są wspaniałymi gośćmi. Można tak, nich, tak nimi manipulować, zrobią wszystko, co się każe, a potem A potem <laughs> no, można się w kuluarach z nich ponabijać trochę. To jakąś rozrywkę mają politycy. A ile interesów się załatwi? No przecież to jest już widoczne, prawda? Próby przejmowania polskich zakładów zbrojeniowych po cichu, dawanie kasy tylko na niemiecką gospodarkę przez Unię Europejską. Zresztą, szanowni państwo, <laughs> zaczynam się zastanawiać, czy w ogóle tą, y, tą ideę Unii Europejskiej powinniśmy kontynuować. Ale, szanowni państwo, co mnie tak zbulwersowało, że no, w dość taki dzisiaj według mnie szyderczy, <laughs> nie wiem jak państwo to odbiorą, ale sposób to, yy, to oceniam. Ponieważ na Facebooku skomentowano to, że nie doceniam geniuszu Tuska, który zjednoczył e, kanclerza Scholza e, z prezydentem Macronem. Co zrobił? Przepraszam bardzo, co zrobił? Jak zjednoczył? Jak to zjednoczył? Pogodził? Zjednoczył? Człowieku, jeden z drugim, polityku, politykierze, politykiem nie jesteście, jesteście politykierami. To jest gra dla dorosłych panów i, i pań. Dla dorosłych ludzi, nie dla dzieciaków, które okładają się w piaskownicy łopatkami, a na takim poziomie jesteście, właśnie obkładających się łopatkami. To jest gra dla dorosłych ludzi. A dorośli ludzie prowadzą dialog, prowadzą spór polityczny i starają się swoje racje przedstawić. Tak, to nie jest tak, podam ci płaszczyk, kochasz mnie, lubisz mnie, polityku europejski, ja jestem polskim reprezentantem i was kocham, dajcie mi jakiś ochłapek. To jest żebractwo. To jest żebractwo i naiwność. To nie jest podstawa godna polskiego polityka, polskiego, reprezentującego najjaśniejszą Rzeczpospolitą. Że tak powiem, to jest żebractwo. W polityce liczą się argumenty, dialog tak, ale dialog oparty na argumentach i cyniczna gra polityczna. Bez tego nie masz szans przetrwania, a podlizywanie się komuś, no to chcesz być podnóżkiem. Już co się okazuje, będziemy się jednoczyć z armią niemiecką, której nie ma de facto. To co jest, no to Słyszałem taką wypowiedź, wypowiedź na mieście Rosjan, którzy szli. Tak, ja też się posługuję tym anonimowym. No, trochę znam rosyjski, no i słuchałem, słuchajcie. Aleśmy tu... Może to nie byli Rosjanie, a Ukraińcy. Słuchaj, słyszałeś też, że armii nie mają, my mamy chociaż wojsko, prowadzimy tą wojnę, a oni nie mają, jeszcze się wygłupiają, będą łączyć się. Zero do zera daje <laughs> zero. No, oczywiście to trochę obraźliwe, więc nie wiem, czy to był Ukrainiec, czy Rosjanin. Rozmawiał z, z no w zasadzie z kobietą. I chyba żoną. Tak się nabijali. No to nie było dwóch panów. Tak, rzeczywiście to było małżeństwo, ale w dzisiejszych czasach lepiej tego nie poruszać. To jeszcze ktoś się zorientuje, gdzie to miało miejsce. Ale tak rozmawiali. No, obraźliwe, mamy jakąś armię, ale pod patronatem pana Kosiniaka-Kamysza tej armii długo nie będziemy mieli. To też jest prawda, to już jest widoczne. Więc tutaj mam raczej, raczej złe przeczucia co do tego, jak to się zakończy. Szanowni Państwo, no dzisiaj taka bardzo ogólne. Wyszłem od rzeczy satyrycznych, głupich, ale to pokazuje stan. Stan umysłu koalicji trzynastego grudnia i ich zwolenników. Oni widzą samo dobro tam, gdzie jest zło. Oni widzą ekologię, gdy wpadają, wpadają w dziurę w jezdni, w której jest błoto czy woda. To takie ekologiczne, prawda, że możesz sobie złamać, złamać yy, nogę. Zresztą ZUS, prawda, ciąga, yy, ciąga po komisjach ludzi, którzy naprawdę by, są po wypadku, potracili nogi, kończyny, nie są w stanie się poruszać, to oni muszą sprawdzać swoją wiarygodność, czy im się coś należy, czy nie. Natomiast po ośmiu latach ozdrowiał pan, którego nigdy kontroli nie miał i zostaje szefem policji. To też jest ciekawe. No, co do policji, szanowni państwo, straciłem szacunek dla tej formacji polity- <laughs> politycznej. Tak, bo to jest formacja teraz polityczna, a nie policyjna. Policja ma chronić wszystkich. Tak jak robiła to za czasów Zjednoczonej Prawicy. I to bez względu, czy będą rolnicy, czy te babcie Kasie. Ale oni wolą babcie Kasie promować. Chypanie wulgarne, takie jak, no, powiem te pseudo infantylne intelektualistki, takie jak ta, która atakuje, chyba Michalik się nazywa, która atakuje Ciężko chorego, mającego ciężką, bardzo ciężką chorobę ministra Ziobro. Ja życzę panu ministrowi powrotu do zdrowia, żeby wyszedł z tego i żeby przeżył jeszcze wiele, wiele lat i działał na rzecz Polski. Ja tego życzę. Bo naprawdę to są choroby, z których nie można kpić, nie można żartować. To są stany jeszcze w takich w post, post gdzie za, za chwilę, za chwilę będziemy mieli święta Wielkiej Nocy. No nie można z takich rzeczy żartować i kpić. A oni kpią. To pozwólcie sobie, że ja zakpiłem sobie z nich trochę, może niedelikatnie w pewnych, w pewnych częściach, ale z drugiej strony, szanowni państwo, w porównaniu z ich językiem, tych ludzi, którzy są pseudointelektualistami, nie są żadnymi intelektualistami, którzy ob- obnażają najgorsze, y, najgorsze cechy Polactwa, nie Polaków, Polactwa. No to, szanowni państwo, a dzisiaj pozwólcie, że sobie skończę. Zostawiam wam to do refleksji. Jak szanować ludzi, którzy nie potrafią szanować innych? Ten pan osiem gwiazdek tutaj jest dowodem na to, że z takimi ludźmi nie warto rozmawiać. Powinno się, ale jak rozmawiać z kimś, kto, kto cię na dzień dobry obraża? Ja nie widzę sposobu, a państwo odpowiedzcie mi, jeżeli będziecie chcieli. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia w kolejnym wydaniu.